Sterowanie urządzeniami alpha innotec zyskuje teraz zupełnie nowy wymiar, stając się wygodniejsze niż kiedykolwiek. Alpha innotec przedstawia nowy regulator pokojowy R B E plus. Nowoczesny ekran dotykowy o przekątnej dwa i osiem dziesiątych cala zapewnia wygodny i szybki dostęp do najważniejszych funkcji i ustawień. Menu dostępne jest w wielu językach, także w języku polskim, zapewniając niezwykle intuicyjną obsługę. Tryb czuwania z podglądem warunków panujących w pomieszczeniu i na zewnątrz, które mierzone są dzięki zintegrowanym czujnikom temperatury i wilgotności. Montaż bezpośrednio na ścianie oraz zapewniająca estetyczny wygląd ramka maskująca. Regulator jest kompatybilny z większością urządzeń alpha innotec oraz posiada możliwość łatwego doposażenia. R B E plus. Nowy regulator pokojowy od alpha innotec.